Czasami spotykamy w życiu ludzi, którzy przyczyniają się do kolosalnych zmian w naszym życiu. Z początku oczywiście nie zdajemy sobie z tego sprawy, zupełnie jak Lee Haase. Angela Nguyen pracowała w sieci pizzerii Domino's. Codziennie dostarczała pizzę do kilkudziesięciu osób, a po kilku latach miała nawet stałe miejsca dostaw. Wśród regularnych klientów był Lee Haase. Lee miał małą tradycję. W każdą sobotę zamawiał pizzę, a Angela za każdym razem mu ją dostarczała. Jednak pewnego dnia zamówienie nie dotarło. Kobieta zdążyła zaprzyjaźnić się z mężczyzną i zaniepokoiła się tym, że drobny rytuał został przerwany. Pracownica pizzerii postanowiła mimo wszystko wybrać się do Lee osobiście, by sprawdzić, czy aby na pewno wszystko w porządku. Gdy dotarła na miejsce, pękło jej serce. Okazało się, że silna burza oderwała dach domu mężczyzny. Lee nie miał pieniędzy na naprawę domu. Dodatkowo niewiele wcześniej stracił syna w wypadku. Los ciężko doświadczył mężczyznę, który dał za wygraną. Przygnębiony i załamany wprowadził się do małej przyczepy stojącej w ogrodzie. Nie miał siły podjąć żadnego działania. Z czasem do Angeli doszły słuchy o warunkach, w których mieszkał Lee. W przyczepie nie było wody ani prądu. O kanalizacji oczywiście również nie było mowy. Kobiecie pękało serce. Nie miała jednak zamiaru użalać się nad jego losem, tylko wzięła sprawy w swoje ręce. Nie mogłam pozwolić temu człowiekowi żyć w ten sposób. Pomyślałam, że muszę coś zrobić. Najpierw Angela kupiła grzałkę do przyczepy mężczyzny. Mały krok, a bardzo ułatwił mu życie. Na tym jednak nie koniec. Kobieta postanowiła zorganizować zbiórkę pieniędzy, by odbudować zniszczony dom. Im więcej osób usłyszało bolesną historię Lee, tym więcej darowizn zaczęło wpływać na konto. W ciągu zaledwie 2 miesięcy udało się zebrać ponad 30 tysięcy dolarów. Kwota była wystarczająco duża, by odbudować dach. Angela bardzo się cieszy i dziękuje darczyńcom, bez ich hojności pomoc byłaby niemożliwa. Angela pojawiła się w życiu Lee w samą porę. W najtrudniejszym czasie do mężczyzny wyciągnęło dłoń wielu nieznajomych. Nie tylko pokazali, że zły los może zostać odmieniony, ale pomogli mężczyźnie stanąć na nogi. Osoby jak Angela są doskonałym przykładem tego, jak niewiele wystarczy, by odmienić czyjś los.